Boks i koks. Ricky Hatton rapował Quebonafide w kawałku, o którym mało kto już pamięta.
Boks i koks, Ricky Hatton.
Zupełnie jako rzeczonym mistrzu świata dwóch kategorii wagowych. Anglik walczył i żył jak Meksykanin. Umiarkowanie w jedzeniu i piciu było mu obce, a jego spłaszczony od ciosów nos potrafił wciągnąć kilogramy kokainy. Do ringu wchodził przy hymnie The Citizens, którym kibicował od dziecka. Oto chluba Manchesteru, Richard John Hatton. Hitman rzucił rękawice samemu sobie po pierwszej porażce na zawodowych ringach. Las Vegas, rok 2007. Po perfekcyjnej kontrze Floyda Mayweathera w 10. rundzie Ricky Hatton wbił się głową w narożnik. Wstał, ale po kilku uderzeniach znów zaliczył deski. Było po wszystkim. Po dobitnie brutalnym wieczorze Anglik nie mógł znieść myśli, że ktoś może boksować lepiej niż on. Ukrył się na Teneryfie i zaczął wyprowadzać ciosy na własną wątrobę. Dzienną dawkę wypijanego alkoholu obliczył na 16 piw, kilka kieliszków wódki, 4 drinki i szklankę whisky na deser. Porażkę z Pretty Boyem nazwał natomiast oszustwem, drobnym, ale jednak oszustwem.
After the Mayweather fight, then I started drinking, a lot, lot, lot more.
Tymczasem jeśli chcesz być na bieżąco i kręci cię sportowa rywalizacja ze szczyptą demoralizacji, to daj łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Nie zapomnij także o wciśnięciu dzwoneczka, który powiadomi cię o wszelkiego rodzaju nowościach. Dość tej autopromocji, wróćmy do meritum. Pięściarz z Manchesteru szybko złapał drugi oddech i przestał topić smutki w alkoholu. Wrócił na ring. Najpierw wypunktował Meksykanina Juana Lascano, a potem jego ofiarą padł świetny Amerykanin Paulie Malignaggi. Kolejny wielki pojedynek i to z liderem rankingów pound for pound Filipińczykiem Mannym Pacquiao przyszedł w 2009 roku.
You've got, I think, the two most exciting, most aggressive fighters in the sport today, which when you look at it from that point of view, there's not much more you can add to it.
To miała być trzecia wojna światowa, ale Pacmanowi wystarczyły dwie rundy, by pożreć Hitmana. Po tym nokaucie Ricky Hatton już nigdy się nie podniósł. I tak rozpoczęła się długa droga w dół. Złośliwi kibice mówili na niego Ricky Fatton. Anglik już w przeszłości miewał problemy z zrobieniem wagi. Tym razem przytył jednak 30 kilo. Do diety butelkowej włączył nieco białka. W proszku.
I just started taking drugs, you know, once it really kicked in, When I really felt like I didn't care.
Żonglowanie używkami było jak skok w otchłań. Błyskawicznie pojawiła się depresja oraz myśli samobójcze.
Many times, I'd just be sat downstairs and I'd have my knife and I'd be trying. I couldn't go through with it. So then I started to think to myself of different ways of how I could get through it, and I thought I'll drink myself to death.
Zamiast się zaszyć, były czempion zaszył się w szpitalu klasztornym w Manchesterze. Ricky Hatton wrócił jeszcze między liny w 2012 roku, ale przegrał przez nokaut z Wiaczesławem Senchenką. Po klęsce z Ukraińcem Ricky Hatton powiedział dość i definitywnie zakończył karierę. Mimo to co jakiś czas wychylał głowę z zaświatów, przypominając o sobie kibicom. A to dotkliwie pobił fana, który zwrócił mu uwagę, że nie najlepiej szło mu w karaoke, a to dał się sfotografować półnagi, związany zabawkami do BDSM, a jeszcze innym razem ktoś nagrał go kompletnie pijanego w barze. Norma. Na koniec warto dodać, że w szermierce na pięści Anglik był dobry jak diabli. Ma na rozkładzie kilka naprawdę solidnych nazwisk, w tym wybitnego lekkiego Kostię Tszyu. Obecnie Ricky Hatton jest w teamie innego brytyjskiego mistrza skandalisty, króla cyganów Tysona Fury'ego. Trenuje także swojego syna, 19-letniego Campbella Hattona. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, czy Wam się podobało oraz czyje historie chcielibyście poznać w bliższej lub dalszej przyszłości. Do usłyszenia. Cześć!